So my name's Michael Denny.
Nazywam się Michael Denny, jestem wiceprezesem Sony Computer Entertainment Worldwide Studios w Europie.
Europe, I oversee studio
Nadzoruję studia tworzące gry na PlayStation, a wiele z nich to tytuły startowe na PlayStation Vita.
and a lot of being launch games for PlayStation Vita.
Kto jest waszym głównym rywalem na rynku? Czy jest to Apple, czy Nintendo i konsolka 3DS?
So, as you know, it's a very competitive marketplace out there at the moment, particularly
Jak wiecie, to w tej chwili bardzo konkurencyjny rynek, szczególnie w kategorii gier przenośnych. Wprowadzając do sprzedaży tytuł na PlayStation Vita, ważne jest dla nas, aby to, co proponujemy, było odmienne, lepsze od tego, co może zaoferować konkurencja.
in terms of
Dzięki funkcjom i wyposażeniu, jakie oferuje PS Vita, dwóm gałkom analogowym, 5-calowemu ekranowi OLED, panelom dotykowym z przodu i z tyłu, żyroskopom i kamerom, czujemy, że mamy świetny sprzęt.
touch, great
Aby zapewnić mu dobry start, ważne jest to, by przygotować dobre tytuły na premierę.
sure you have a start.
Myślę, że pokazaliśmy najmocniejszy zestaw tytułów startowych, jaki kiedykolwiek dostała konsola.
And I think we've demonstrated that we have the strongest launch lineup ever of a console launch.
Czy nie obawiacie się o to, że Vita stanie się kolejną, jak nazywano PSP, konsolą portów?
Not at all. I think
Mimo wszystko nie. Patrząc na gamę tytułów startowych Vity, myślę, że to świetne mieć tak różnorodne gry. Nowe marki, które naprawdę pokazują innowacje samego sprzętu, na przykład Escape Plan, Little Deviants, Reality Fighters. Wszystkie pokażą coś świetnego, podobnie z istniejącymi markami, które zaprojektowano od nowa specjalnie na Vitę. Pozwolą one na doskonałe doznania podczas korzystania z konsoli.
experience to the platform.
Co będzie potrafiła Vita, czego nie potrafiło PSP?
So it's possible in so many ways.
To sprzęt znacznie lepszy na wielu płaszczyznach. Po pierwsze, Vita posiada większy ekran pozwalający na wygodniejszą rozgrywkę, a także lepszy procesor i jednostkę graficzną, pokazujące możliwości konsolki.
The game's CPU, GPU, abilities of the
Dwie gałki analogowe po raz pierwszy w konsolce przenośnej.
portable
Dzięki nim nie trzeba będzie iść na kompromis w grach akcji bądź strzelankach.
games,
Najważniejsze są jednak nowe możliwości łączności i funkcje społecznościowe urządzenia, które zamieniają je w sprzęt dostosowany do dzisiejszych standardów.
device,
Poza tym funkcja, którą prezentowaliśmy ostatniego wieczoru, prawdziwe możliwości połączenia PS3 i PlayStation Vita, możliwość gry pomiędzy konsolami i dzielenia danych, np. synchronizacji zapisów gry.
PlayStation 3 in terms of real-time crossplay of games, sharing data, synchronize save data, for example. All these things add to the Vita It's great to
To świetne porównywać te urządzenia.
on the PlayStation
Jeśli gramy na PS3, na przykład w Wipeouta sterując w tradycyjny sposób, na PS Vita możemy użyć czujników położenia konsoli i przedniego ekranu dotykowego. To niezwykle ciekawe doświadczenie.
experience.
Nasze wątpliwości dotyczące PS Vita powstały wobec niedoboru tytułów na PSP. W ciągu ostatnich miesięcy nie było żadnych nowych gier na waszą poprzednią konsolę.
For your previous console.
Wydaje mi się, że mamy największą listę tytułów startowych i tych, które już zostały zapowiedziane. To prawda, ale co czeka nas po premierze konsoli? W tej chwili koncentrujemy się na starcie PS Vita, jednak już teraz mówimy o wielu kolejnych tytułach, które pojawią się w 2012 roku, na przykład o Little Big Planet, Resistance bądź Ruin. Z brakiem tytułów na PlayStation Vita nie ma zatem problemu.
Already been but no issues at all in terms of the support for PlayStation Vita.
Czy możemy spodziewać się nowej gry z serii GTA?
GTA game?
Nie jestem tu po to, aby zapowiadać inne gry niż te, które już pokazaliśmy. Wszystko, co mogę powiedzieć, to to, że mamy świetną gamę tytułów, które się pojawią, zarówno przygotowywanych przez naszych wewnętrznych producentów, jak i tych zewnętrznych. Czy macie jakieś pomysły na to, aby działać podobnie jak Apple, które stara się uczynić granie tak prostym, jak to możliwe?
What we look at at PlayStation
W przypadku PlayStation chcemy oferować głębokie, bogate i różnorodne doznania dla graczy. Patrząc na Vitę i jej możliwości, widać to gołym okiem. Gdy połączymy to ze świetnymi zespołami tworzącymi gry na tę platformę, klienci otrzymają całkowicie odmienne doświadczenia niż te, które oferują inne urządzenia przenośne.
Gamezilla, consumers experience totally differentiated from other portable gaming devices.
Where do you think this market is going? Because
W jaką stronę zmierza rynek? Mamy Apple z małymi tanimi grami i PS Vita z dużymi produkcjami. Jak twoim zdaniem ten rynek się podzieli?
Games. How do you think this market is gonna split?
Well, first thing I'd say, I think
Myślę, że apetyt konsumentów na granie rośnie. Wraz z PS Vita oferujemy gry wysokiej jakości, głębokie i wciągające, a także gry społecznościowe. Niektórzy z konkurentów oferują proste i tanie gry. Myślę, że w pewnym stopniu przyciąga to niedzielnych graczy, którzy w innym przypadku nie spróbowaliby tej rozrywki. Piękne jest to, że to, co oferujemy, jest odmienne. Możemy spotkać się z sytuacją, w której ktoś rozpocznie przygodę z graniem na innej platformie, a potem sięgnie po odmienne, lepsze doznania na PS Vita.
Of that is that because our experience is differentiated, you will eventually get a situation where some people have been introduced.
Used to gaming on other platforms will graduate up to perhaps a different experience, a better experience on PlayStation Vita.
Did you have
Czy mieliście jakieś pomysły, których nie wprowadziliście do PlayStation Vita, na przykład trójwymiar?
3D, for instance?
No. So when you look at bringing
Nie. Tworząc nowy sprzęt, masz do dyspozycji całą technologię dostępną w tej chwili.
you have a look to you.
To, co musisz zrobić, to wybrać takie wyposażenie, które będzie najlepsze dla Twoich odbiorców.
Best features for your So when we look at PlayStation Vita, we feel that
Czujemy, że cechy PS Vita przebijają wszystko, co w tej chwili jest dostępne na rynku. Oddanie urządzenia w ręce graczy będzie bardzo ekscytujące.
than anything out there on the marketplace. And to be honest, to get all those feature sets in the hands of the consumer is going to be an exciting thing going forward.
Jak udało się Wam ustalić cenę na tak niskim poziomie?
So I agree, it's a great price point, and when you're launching a new console and new game,
Gdy wprowadzasz na rynek nową konsolę, potrzebujesz trzech składników. Świetnie wyposażony sprzęt, dobrą gamę tytułów startowych i dobrą cenę. Myślę, że oferujemy klientom wszystkie te trzy rzeczy.
consumer.
Czy zarabiacie na każdym pojedynczym egzemplarzu konsoli?
Discuss the margins on our hardware. What we're
Nie rozmawiamy o marży w przypadku naszego sprzętu.
is the appeal
To, na co zwracamy uwagę przy wprowadzaniu go na rynek, to atrakcyjność urządzenia, gier i ceny dla klienta.
price point of the hardware to the consumer.
You had a hard fight with Nintendo DS.
Kiedy pojawiło się PSP, stoczyliście ciężką walkę z Nintendo DS.
Easier to
Teraz wygląda to znacznie łatwiej.
Nintendo.
Well, I don't
Nie będę komentował tej rywalizacji.
Well,
Wierzymy, że mamy sprzęt przenośny następnej generacji, odmienny od tego, co prezentuje konkurencja, w dobrej cenie i z silną gamą tytułów startowych.
gen from the lineup of launch software.
Jak sądzisz, czy Vita poradzi sobie przez kilka następnych lat?
Will do in a couple of years?
Yeah, very, very exciting.
To bardzo ekscytujące, gdy patrzymy na moc sprzętu, która oczywiście może rosnąć w siłę dzięki aktualizacjom oprogramowania. Szczególnie funkcje społecznościowe mogą uczynić Vitę urządzeniem nowoczesnym przez długi czas.
With Vita, the social connectivity aspects of the device will keep it relevant for a long time to come.